Halo, dzień dobry. Dzisiaj chciałbym wam wytłumaczyć na swoim przykładzie, jak możemy zarobić na skinach w Don't Starve. Na samym końcu mały giveaway. Wszystko opiera się na kolekcji skinów halloweenowych wprowadzonych w dwa tysiące siedemnastym. Są one w przeciwieństwie do wszystkich nowych kolekcji nie do kupienia od samego Klei, ale możemy je jedynie samemu wylosować z dropów, trade'ów albo odkupić od innych graczy. Jest kilka kolekcji z tego typu dystrybucją, na przykład Survivor, Rosette albo Shadow. Więc co jest specjalnego w kolekcji halloweenowej, że możemy na niej zarobić? Otóż wszystkie te skiny możemy dostać jedynie podczas eventu Halloween. Wytłumaczę wam to na przykładzie. Przyjrzyjmy się wykresom ceny jednego z najbardziej rozchwytywanych skinów, czyli garnka. Na samym początku, kiedy skin ten wszedł do gry, cena skoczyła do ponad sześciuset złotych, a następnie cały czas spadała przez czas trwania tego eventu, jako że ilość sztuk na rynku cały czas rosła. Około stycznia cena osiągnęła wartość najniższą w tamtym okresie, czyli około osiemdziesięciu pięciu złotych. Jako że event się skończył, ilość sztuk teoretycznie zaczęła maleć, bo przedmiot ten kupowali gracze na własny użytek, by potem go już nigdy nie odsprzedać. Jako że ilość sztuk na rynku malała, to cena zaczęła rosnąć aż do października, gdzie osiągnęła dwieście czterdzieści złotych. Następnie mamy Halloween, ilość sztuk rośnie, cena gwałtownie spada do pięćdziesięciu złotych. I dotarliśmy do teraz, mamy znowu Halloween, cena aktualnie to jakieś pięćdziesiąt złotych i na pewno jeszcze spadnie. Po co wam to mówię? Bardzo łatwo możemy tu zauważyć, że najlepiej jest skiny halloweenowe kupować jakoś w styczniu, kiedy ich cena jest najniższa, a następnie odsprzedawać je pod koniec wakacji, kiedy cena jest najwyższa. Dzięki takiej operacji teoretycznie moglibyśmy zarobić jakieś sto złotych, przewidując tę zależność dwa lata temu, no a mieć sto złotych, a nie mieć sto złotych. Ale jeżeli lubimy się dodatkowo bawić w hazard, to możemy spróbować szczęścia w trade'ach. Czym one są? Za dziewięć przedmiotów gorszej jakości możemy otrzymać jeden wyższej jakości i dodatkowo mamy szansę na tego słynnego eleganta, o którego nam chodzi. Kupowałem w sierpniu ponad dwieście przedmiotów z P V za jakieś pięćdziesiąt złotych. Kiedy tylko wystartował event Halloween, dokonałem trade'ów i wylosowałem poniższe przedmioty. Niestety nie mogłem poczekać na kupca, aby sprzedawać je za faktyczną cenę, tylko musiałem iść na ustępstwa, co oznaczało cenę nawet o dziesięć złotych niższą i dodatkowo potrącając dziesięć procent dla Steam od każdej transakcji skończyłem z wynikiem stu trzydziestu złotych, co oznacza, że przewidując zachowania rynku i z odrobiną szczęścia udało mi się zarobić na czysto osiem dych. Niestety kwoty, jakie możemy zarobić, spadają z roku na rok, jako że Klei nie wprowadza już podobnych kolekcji, ale myślę, że jeszcze inwestując w styczniu w skiny bądź w sierpniu w przedmioty marki Spiffy, a następnie odsprzedając na początku Halloween, uda wam się jeszcze coś z tego wycisnąć. Chociaż może się też okazać, że przez Zrobienie tego filmu rynek zachowa się zupełnie inaczej, ale kto to wie. Zaznaczam, że jeżeli ktoś inwestuje, musi się liczyć z możliwością utraty pieniędzy, bo kto wie, co będzie jutro, to wszystko są tylko przewidywania. A teraz mały giveaway. Do wygrania macie dwa cieniste garnitury, W X różanego, owieczkę i różaną pikę. Aby wygrać, musicie wkleić link do trade'u z wami na Steam od tej części linka, bo YouTube nie lubi linków i chowa wam komentarze. A w schowanych jest mój osobisty gułag śmieszków. Nagrodę roześlę do końca przyszłego tygodnia. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że ogarnęliście, o co w tym chodzi i że nie stracicie przez tę metodę pieniędzy. Do usłyszenia w następnym odcinku i cześć!